Rodzicielstwo to gra zespołowa? Jak rozkładają się tutaj pozycje męża, żony? Kto jest w ataku, kto w obronie? A może jest jakaś osoba, która powinna więcej się dziećmi zajmować? Jak to wygląda może u Was?
Znaczy przede wszystkim komplementarność. To jest cudowne, że i mama, i tata, mężczyzna i kobieta mogą opiekować się dzieckiem. Jeśli jest taka możliwość, to po prostu jest to no, najlepsze środowisko dla rozwoju dziecka, dlatego że bez względu na to, czy to jest dziewczynka, czy chłopiec, jeśli otrzymuje wzorce kobiece i wzorce męskie, no to na tej podstawie uczy się świata, uczy się relacji, uczy się myśleć o przyszłości. Dom jest taką miniaturą w ogóle kosmosu, wszechświata, tego, co dziecko spotka. Myślę, że to, co jest chyba naj, naj takie najbezpieczniejsze dla, dla dziecka, to rodzice, którzy są spójni, tak? Znaczy nie są jednakowi, nie są ani temperamentami tacy sami, tylko są spójni co do pewnych celów, co do pewnych zasad i wartości. To daje dziecku największe poczucie bezpieczeństwa. Tam, gdzie dziecko czuje się bezpieczne, tam wtedy rozwój emocjonalny i fizyczny, intelektualny przebiega dosyć prawidłowo. A tam, gdzie jest lęk, dziecko wchodzi w różne mechanizmy obronne, nie rozwija swojego potencjału ani intelektualnego, ani emocjonalnego w, w, w pełni. Co do takich proporcji zaangażowania, to to już bym powiedziała, że zależy od temperamentów. Ja nie, nie sądzę, że są jakieś stereotypowe role męskie czy kobiece. Znam mężów, którzy gotują i, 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 i piorą, a żona majsterkuje, tak, i odwrotnie. Należy w tym wszystkim być sobą, uzupełniać się. Jeśli no, tutaj jakby dojdziemy do takiego porozumienia ze sobą jako małżonkowie, no to wszystko się jakoś tam dobrze, dobrze układa. Ale zaczęłam w, od, od tego przywołania chyba Jacka Puligowskiego myśli, że pierwszą miłością ojca do dziecka jest miłość do swojej żony i pierwszą miłością matki do swojego dziecka jest miłość do swojego małżonka. Dziecko, które widzi rodziców, którzy się kochają, którzy się szanują, którzy nawet się pokłócą, ale się pogodzą, jest szczęśliwe.
Też powiedziałeś, szczęśliwi rodzice, szczęśliwe dzieci. Ja myślę, że to jest ta gra zespołowa, w której my też no po prostu jesteśmy taką jednością, nie jednakowością, nierównością, ale taką jednością, spójnością, która idzie w jakimś jednym kierunku. I dzieci to świetnie identyfikują, świetnie to wyczuwają.
No ale w tej jedności czasami powstają pęknięcia. Jest takie piękne określenie, które, które prawdopodobnie nie jest ci obce, gdyż, gdyż zaczerpnąłem je z jednej z konferencji, jakie organizowało Towarzystwo Lokomotywa. Racja czy relacja? Mąż i żona w pewnym momencie oboje mają rację. Cierpi na tym relacja. Jak doprowadzić do harmonii, żeby jak najmniej cierpiały na tym dzieci?
Dopóki rodzice się nie dogadują, dopóki rodzice ze sobą się kłócą, dopóki jest kryzys, nie da się uchronić dziecka przed cierpieniem. My musimy jako rodzice mieć pełną świadomość i wziąć odpowiedzialność, że jeśli między nami jest źle, dziecko nie jest się w stanie odseparować emocjonalnie od tego kryzysu. Kryzysy oczywiście będą. Kryzysy są no, w jakimś sensie no, wpisane w nas, na, nasz związek. I nasza odpowiedzialność polega tylko na tym, żeby do tych kryzysów podchodzić jakoś tak twórczo, tak proaktywnie, tak bez lęku, bez, bez załamywania rąk. O Boże, przytrafiło nam się, to już jest koniec. Więc znowuż świadomość, którą małżonkowie powinni budować na temat faz rozwoju, tych pór roku w małżeństwie, jak pokonywać trudności. Ale myślę, że kluczowe, bo to jest temat może już bardziej małżeński, kluczowe w tym wszystkim jest chcieć. Chcieć się pojednać, chcieć tworzyć relacje, chcieć pomimo kryzysów i tąpnięć po prostu trwać ze sobą, ale muszą chcieć dwie osoby. Tam, gdzie dwie osoby chcą, tam wszystkie kryzysy można pokonać, nawet jeżeli oni są naprawdę bardzo, bardzo trudne. Tutaj przypomniała mi się taka <laughs> anegdotka, czy tam gdzieś to widziałam. pięćdziesiąta rocznica ślubu, pan Henryk, pani Stanisława, nazwijmy, że, że tak mieli na imię. Podchodzi wnuczek i mówi: dziadku, dziadku, ale jak to jest możliwe, że jesteście razem już pięćdziesiąt lat? Czy ty nigdy nie myślałeś, żeby się z babcią rozwieść? Rozwieść nie, ale zabić nie raz. I wydaje mi się, że e, jeśli my mamy tą taką e, głęboką mm, Głębokie przekonanie od samego początku, że chcemy być razem, cokolwiek by się działo, cokolwiek się wydarzy, po prostu nie, nie, nie przyjmujemy w ogóle do wiadomości rozwodu. A często rozmawiam z młodymi kobietami, które będąc w związkach y, takich partnerskich, mówią, jak się nie uda, to trudno, to się rozejdziemy. Są piąty, szósty, ósmy rok w związku i z takim nastawieniem, jak się nie uda, to trudno. No to się nie uda, prawdopodobnie się nie uda. Natomiast jeśli my wchodzimy w związek z nastawieniem, uda się i cokolwiek by się działo, po prostu się uda, ale to nastawienie muszą mieć dwie osoby w relacji, w małżeństwie, to pokonamy wszystkie trudności. Ja tak optymistycznie na to patrzę, ale myślę, że to też jest realistyczne. Tylko mówię, no dwóm osobom musi się chcieć.
Co zrobić, kiedy jeden rodzic bardziej pobłaża dziecku, a drugi od niego więcej wymaga, a dziecko to wykorzystuje w swoich zaspokajaniu swoich potrzeb i realizowaniu jakichś własnych planów?
Tak się śmieję, że lepiej popełniać wspólnie błędy, niż być doskonałym w dwóch, dwóch różnych modelach wychowawczych. W, oczywiście dziecko na pewno nie korzysta na tym. Może doraźnie tak, jeśli chciałoby obejrzeć film, a, a ma bałagan w pokoju i wie, że z tym problemem lepiej pójść do mamy czy taty i ono to uzyska, więc uczy się manipulować, uczy się żyć w nieprawdzie. To dziecko po prostu jest ofiarą naszej niespójności. Więc znowuż świadomość rodzicielska, edukacja, rozwijanie swoich kompetencji, gdzie kluczem jest bycie razem, bycie jednością, dogadywanie się do pewnych ważnych zasad, pewnych norm, nawet jeżeli mamy różne temperamenty, różny poziom bólu na ból, na, bu- na bałagan i, i, i inne tego typu odstępstwa, to no, my dorośli, dlatego jesteśmy dorosłymi, żeby się dogadać, tak? Na co pozwalamy, na co nie pozwalamy dziecku. Jakie zasady ustalamy w domu i pod jakimi zasad, zasadami się podpisujemy i bierzemy za nie odpowiedzialność i konsekwencje. Bez odpowiedzialnego podejścia do tego tematu, no dziecko będzie również manipulowało rodzicami, ale przede wszystkim rodzice muszą wiedzieć, że to jest na bardzo wielką szkodę dla dziecka. Na wielką szkodę.
Czy związek powinien mieć jakiegoś swojego lidera, przywódcę? Czy nie jest to konieczne? A jeśli powinien mieć, to powinien to być mężczyzna czy kobieta? A jeśli nie, to w takim razie jak uzgadniać decyzje, jak procedować decyzje?
Pewnie to też zależy od temperamentów małżonków. Natomiast ja jestem przekonana, że silny mężczyzna jest wielką wartością dla rodziny. Silny mąż, ojciec, głowa domu jest, daje ogromne poczucie bezpieczeństwa, więc wydaje mi się, że mądrość małżonków polega na tym, żeby dostrzec jakby swój naturalny potencjał, swoją naturalną drogę rozwoju, to, co my możemy dobrego wnieść do, do relacji, do życia i po prostu czerpać ze swoich najlepszych zasobów. Wydaje mi się, że każda kobieta, która ma u boku silnego mężczyznę, odpowiedzialnego, zaradnego, dbającego o dom, woli chyba ten scenariusz niż mężczyzna podporządkowany, uległy, mężczyzna, który przekazuje odpowiedzialność za, za, za dom kobiecie. Wydaje mi się, że wiele problemów społecznych, z którymi mamy dzisiaj do czynienia, takimi bardzo gwałtownymi przemianami również społecznymi, wynikają z faktu, że nam się te role troszeczkę pomieszały, że nam się y, troszeczkę y, zagubiły no, takie naturalne nasze, powiedziałabym, instynkty również drogą ewolucyjną wykształcone, które jeśli tylko są dobrze zarządzane, jeśli tylko jest szacunek dla siebie nawzajem i o to dbamy, jeśli tylko jest miłość, odpowiedzialność, to dobrze jest mieć prawdziwą kobietę i prawdziwego mężczyznę no, jako dziecko u swojego boku, prawdziwego ojca i matkę.
Mhm. E, czyli taki moment, w którym dochodzi do konfliktu i trudności w podjęciu decyzji wspólnej, pojawia się osoba, która tą decyzję podejmuje i jesteś za tym, żeby to był mężczyzna.
Tego bym nie powiedziała, bo yy, w, różnie to bywa, tak? Mamy różne światło na dany problem yy, i no, znowuż każda sytuacja wymaga bardzo indywidualnego yy, spojrzenia. To, co bym raczej powiedziała, żeby rzeczywiście nie stawiać racji nad relacją, żeby nie forsując jakiegoś, no właśnie jakiejś racji, nie kierować się swoim ego, swoimi ambicjami, żeby postawić na, na, na swoim, tylko dbać o taką e, jednak prawdę. Ale prawda bez miłości jest bezużyteczna, e, więc tam, gdzie brakuje miłości między małżonkami, takiej szlachetności, no to rzeczywiście prawdą można siebie zabić nawzajem. I związek małżeński wymaga pracy również, tak jak bycie rodzicem, matką czy ojcem. Tak samo związek Relacja między mężczyzną a kobietą wymaga nieustannej pracy, ale mamy różne temperamenty, różne osobowości w związku, więc też no, uczyć się siebie i chyba wierzyć w swoje intencje. Może tak to wszystko bardzo idealistycznie w tej chwili brzmi to, co mówię, i każdy przypadek należałoby po prostu indywidualnie rozpatrywać. Natomiast może faktycznie zamknąć to w takim słowie prawda i miłość. Tam, gdzie prawda spotyka się z miłością, tam jesteśmy w stanie również rozwiązywać nawet duże problemy i konflikty.
A takie osobiste pytanie. A zdarzyło wam się mieć ciche dni w małżeństwie?
Przyznam, że nie, ale to ze względu na to, że ja jestem taką bardzo temperamentną osobą, energiczną, tak, więc ja nie pozwalam na ciche dni.
Czy głośne dni? Głośne dni.
<laughs> Natomiast śmiejemy się z mężem, że dlaczego sobie wybaczamy, bo ja mam sklerozę, a on jest mądry, <laughs> więc szybko zapominam, ale to też oczywiście wynika z jakiejś takiej mojej natury. Natomiast ja mam taką osobowość, żeby problem po prostu wyjaśnić. Ja patrzę na problem jako tylko taki obraz, który trzeba rozwiązać, tak? Jest jakoś to jakiś dar, tak powiedziałabym, który, który posiadam. Nie boję się kryzysów, nie boję się trudnych sytuacji. W głowie mam od razu, że kryzys, trudność, problem domaga się po prostu kreatywnego, twórczego podejścia, konstruktywnego, więc myślę, że tak jak mówię, to jest jakiś dar, ale może można sobie w to w sobie też wypracować i mąż, i żona.
Czy masz jakiś ideał małżeństwa, który sobie przywołujesz, gdy myślisz, chciałabym budować taki szczęśliwy związek przez długie lata? Może u kogoś z rodziny, czy wśród przyjaciół?
Nie, nie, nie mam takich ideałów i w ogóle, chociaż ja jestem idealistką, to ten mój idealizm wynika z, z silnego realizmu i ogromnej nadziei. Ja jestem realistką, ale z ogromną nadzieją, więc również patrząc na mój związek małżeński, patrzę na niego idealistycznie, ale właśnie w tym sensie, że wiem, jacy jesteśmy, znam prawdę o nas, natomiast mam ogromną nadzieję, że wszystkie trudności, które się pojawiają, możemy wspólnie rozwiązywać. I nie mam żadnego wzorca, do którego zmierzam. Staramy się być taką, no jak to się mówi, najlepszą wersją siebie. Nikogo nie kopiujemy. Nie mamy wyrzutów sumienia, że nie jesteśmy kimś, ani poczucia dumy, dumy, że jesteśmy nie tacy jak inni. Raczej skupiamy się na sobie, na swojej pracy, na swoich dzieciach, na swoich pasjach, na spędzaniu czasu e, wspólnie, na pokonywaniu różnych trudności, których jest mnóstwo i kryzysów, i błędów popełniliśmy Całe mnóstwo, ale dopóki jest, nam obojgu się chce, dopóki mamy nastawienie pozytywne do, do tego i wiemy, że cokolwiek to idziemy razem, to wydaje się, że z Bożą pomocą jest szansa, że jeszcze kawałek pójdziemy.
To mam jeszcze jedną tylko prośbę. Gdybyś zechciała to ostatnie przesłanie optymizmu powiedzieć prosto do kamery, do naszych młodych, może rozpoczynających swoją drogę małżeństw, a może w trakcie kryzysu właśnie będących.
Wspaniałych, pięknych. Kochani, przede wszystkim spójrzcie na siebie z łagodnością. Zaakceptujcie, że jesteście słabi. Zapragnijcie dla siebie szczęścia. Realizuj, realizujcie to szczęście tak sukcesywnie, konsekwentnie. Pragnijcie naprawiać, a nie zmieniać partnerów, tylko naprawiać to, co macie. I cieszcie się życiem. Życie jest tylko jedno. Nie ma sensu niszczyć tych drobnych chwil, tych pojedynczych dni, które mamy, na, na po prostu niszczenie siebie, tylko na budowanie. Takie tylko mam przesłanie. Po prostu budujcie, kochajcie się i bądźcie dla siebie łagodni.